Niespodziankę. Wielkie brawa to są nasi sędziowie, którzy przez wszystkie trzy dni będą oceniać i wyłonią mistrza Polski w poszczególnych kategoriach i w poszczególnych dywizjach.
Głos chciał zabrać przed Państwem pan Mike Townsend z Kanady, wiceprezydent, wiceprezydent Światowego Związku Orkiestr Marszowych.
Hello. I bring you greetings from Canada and greetings from WOMSB International.
Przywożę Wam pozdrowienia z Kanady, a także pozdrowienia od Światowego Związku Orkiestr Marszowych.
It is our definite honor to be here in Radom for this event. We were to be here two years ago before COVID, but we all know what happened.
To nas szczeg- o. Dla nas to szczególny zaszczyt być tutaj z Wami. Chcieliśmy tu być już dwa lata temu, ale pandemia pokrzyżowała te plany.
But it is happening now, and we have a tremendous event in Radom. I would like to introduce our judges. Myself, I am from Canada, Mike Townsend.
Na początek chciałbym przedstawić naszych jurorów. Najpierw siebie, czyli Mike Townsend z Kanady.
We have from Germany, who is also the coordinator for WOMSB Europe, Hans-Dieter Buschau.
Hans-Dieter Buschau z Niemiec, który jest także koordynatorem Światowego Związku Orkiestr Marszowych na Europę.
We have with us from Malaysia, who is also the coordinator for WOMSB Asia, Jimmy Wong.
Pan Jimmy Wong z Malezji, proszę Państwa, który jest, koordynuje pracę Związku Światowego Orkiestr Marszowych w całej Azji.
And we have from us, from the United States of America, the one who is our esteemed judges president, or in charge of the judges jury, uh, Keith Bearden.
Pan Keith Biden z Teksasu, z U S A, który także jest przewodniczącym Biura Sędziów całej organizacji.
We uh, have had many, many discussions with Darius and with Anna, and uh, we have done very much work to uh, establish an affiliate in Poland, WOMSB Poland.
Spędziliśmy wiele czasu na dyskusjach i ustaleniach i żeby i, i żeby teraz chciał pan Mike Townsend ogłosić ustano-, oficjalnie ustanowienie filii Światowego Związku Orkiestr Marszowych w Polsce.
At this point, I would like to make an official presentation of our official pin to the president of WOMSB in Poland, to Darius.
Tak, tak, tak. Dobrze. Tak. Dobrze.
Thank you for allowing us to come from our countries to enjoy your music and to adjudicate your success. Bravo.
Serdecznie dziękujemy za zaproszenie i za to, że możemy cieszyć się waszą muzyką i życzę wam dużo sukcesów.
Bardzo dziękujemy panom jurorom. Na stronie Światowego Związku Orkiestr Marszowych jest hasło Join a band, see the world, czyli krótko mówiąc dołącz do nas, prawda, zwiedzaj świat i, i od dzieje się. A na, przystankiem na tej mapie zwiedzania świata jest dziś Radom. Pani prezydent powiedziała, mistrzostwa zostały otwarte. Zapraszamy Państwa jutro o dziesiątej trzydzieści na sesję przedpołudniową do Zespołu Szkół Muzycznych, o czternastej na sesję popołudniową, a w niedzielę, piękną, słoneczną niedzielę, dodam, że słońce będzie z tyłu, bo trybuna jest tak ustawiona, że patrzymy na północ, więc się tam nie spalimy. Oni będą mieć gorzej na płycie.
Zapraszamy serdecznie na stadion przy ulicy Narutowicza, na stadion Mosiru. Szanowni Państwo, atrakcji na dziś dość. Wychodzimy z placu w tym samym, do, w tej samej kolejności. Rozpoczyna małe grandiozo. Proszę w takim razie orkiestry o sformatowanie szyku po raz kolejny. Miło nas państw, miło nam bardzo Państwa witać w Radomiu. Bardzo się cieszymy z tego powodu, że jesteście. Bardzo ufamy, że jak nam wyjdą te mistrzostwa, to może uda się robić następne w latach kolejnych. Bardzo byśmy chcieli. I co? Rozpoczynamy. No to odwrót, drodzy Państwo. Wielkie dzięki, że jesteście.